Cześć kochani, tu Iwona z bloga Things2love. To taki mój debiutancki filmik. Chciałabym się z Wami przywitać i powiedzieć, że właśnie zaczynamy taką serię filmików typowo z moich produktów, ale na pewno znajdą się też jakieś tutoriale. Produkty dnia, produkty miesiąca, przepraszam, takie top 5 produktów mniej więcej co miesiąc, co dwa będą się pojawiać z moich ulubionych rzeczy. Może jakieś paczki z kitowej wymiany, czy moje zakupy, których robię ostatnio strasznie dużo, ale nie mówcie mężowi. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać... A, dlaczego? Dlatego chcę Wam troszkę pokazać filmików, dlatego że moim zdaniem na przykład albumy lepiej ogląda się na filmie niż na zdjęciach. Przede wszystkim Project Life. Te albumy są strasznie duże, przynajmniej ten mój jest 30 na 30 i ciężko mi jest ogarnąć tak, żeby na przykład były dwie strony, czy tam pokazać Wam na zbliżeniach jakieś takie fajne elementy czy ozdobniki. Dlatego postanowiłam, że co jakiś czas będą się pojawiać te filmiki. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Jeśli tak, to subskrybujcie. Wiem, że to dopiero pierwszy filmik, ale będą następne, obiecuję. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać album, który wykonałam do siebie na konkurs, na fanpage'a oczywiście. Albumik jest malutki, ma 15 na 15. Baza jest oklejana z papierów z Gorjussa. Starałam się, żeby to był taki album okazyjny może z jakiegoś miesiąca życia, czy tam z jakiegoś wyjazdu, czy po prostu tak na kilka takich zdjęć, no bo ostatnio zauważam, że bardzo mało ludzi, w ogóle ostatnio po rozmowach ze znajomymi, okazuje się, że no tak, robimy zdjęcia, no i jak przychodzi co do czego, to pokazują nam je gdzie? Na komputerze. A co się stanie, jak taki komputer padnie, albo <laughs> dysk, albo coś? Przepraszam, już was ciągle trącam. Ja wiem, że bardzo dużo jest nośników danych, ale taki album, który można sobie obejrzeć ze zdjęciami, pomacać te zdjęcia, powspominać. Taką można refleksję nawet. Co z refleksją? No, refleksja można znaleźć jakieś wspomnienia czy coś. Ale wracając do albumu. 15 na 15, 10 kart oklejone papierami Gorjussa. A muszę Wam coś powiedzieć a propos właśnie tych Gorjussów. One są strasznie fajnie zapakowane, bo są w takim kartoniku, który od środka ma różne takie ramki, bądź te właśnie te dziewczynki gorjusowe, które można wyciąć i potem nakleić czy na jakąś kartę, czy na Na kartę albumu, czy właśnie jakąś kartkę. Bardzo fajnie wyglądają. To nie jest ta naklejka, ani ten element do wycięcia. To jest stempel odbity i pokolorowany farbami Gansai Kuretake Gambi, czy jakoś tak, czy Tambi. Nigdy nie pamiętam tej nazwy. Zawsze Kuretake to Kuretake, będzie wiadomo, o co chodzi. Ten stempel to jest taki zestaw. Mam nadzieję, że Wam się światło nie odbija. To są stempelki właśnie z Gorjussa. Zazwyczaj przychodzi dziewczynka, jakieś dodatkowe zwierzaki bądź, no chyba zwierzaki na każdym są. Jakiś motyw roślinny, tu akurat mamy listki i gwiazdki. Oj, mój lisek odpadł. Skakuj. Jest tego kilka rodzajów. Ja mam na przykład coś takiego. I takie, to bardzo fajnie wygląda. Wygląda jak deszcz w ogóle. I coś jako ala Alicja z Krainy Czarów. Chyba jeszcze jakieś zestawy. O, jeszcze wam mogę pokazać. To chyba był pierwszy, który kupiłam. Mówiłam, że są zwierzaczki. I coś takiego. Bardzo fajne są te stemple. Super się odbijają. Są gumowe. Gumowe, tak? Dobrze mówię. Chyba gumowe. Muszę się podszkolić z tego. Tam jest stempel, to stempel. No ale są pokolorowane farbami akwarelowymi, także fajnie się rozmazują i podciągnięty trochę. A, no bo Gansai ma super farbę srebrną i nadaje taki fajny połysk. Narożniki metalowe i napis album pokolorowany flamastrami i flamastrami, tylko długopisami żelowymi z brokatem. Także taki fajny efekt pokazał. Tak jak mówiłam, strony są z Gorjussa, niemal wszystkie. Zgrane troszkę kolorystycznie, między innymi w różu, w fiolecie, w jakimś ciemniejszych kolorach. To jest ta dziewczynka, którą można wyciąć z okładki. Jakaś kieszonka na zdjęcia, miejsce na przyklejenie swoich zdjęć, tekturka. Wszystko starałam się utrzymać w jednym tonie kolorystycznym. Powiem szczerze, że to jest mój pierwszy album, który robię w tak ciemnych kolorach, bo zazwyczaj jest to albo róż, albo jakiś jasny kolor, albo jakaś jasna kolorystyka, albo niebieski przy albumie dla chłopców. A tu jest taki właśnie ciemniejszy i troszkę go starałam się rozjaśnić, czy takimi naklejkami. Te naklejki też są bardzo fajne. To jest chyba 7 Dot Studio, ale nie dam się pociąć za to. Następna fajna rzecz to są kieszonki Gorjussa. One są, mają taką kieszonkę, do której można coś schować. Ja akurat wrzucam tutaj dwa tagi, na jakieś informacje, czy no bo na zdjęcia to raczej się tutaj nie zmieszczą. Następna tekturka, to już na papierze nadrukowana dziewczynka. Follow your heart, tekturki, dwa gołąbki, tu może na jakieś romantyczne zdjęcie.
Miejsce na zapiski. Bardzo lubię coś sobie tam dopisać do zdjęć, mam nadzieję, że się też przyda. Następna kieszonka i dwa tagi. O, tutaj znowu mamy dziewczynkę, którą można wyciąć z okładek. To znowu jest naklejka z tego samego zestawu co tamte. O. Tych kieszonek jest w zestawie chyba 5 czy 6 i każda jest w innej kolorystyce, ale każda ma taką słodką dziewczynkę. Następne strony też w fiolecie, tutaj jakąś tekturkę. Znowu ta dziewczynka do wycięcia, która była wycięta z okładki Imagination is a Key. Następna strona z tagami. Tutaj są... To już nie jest Gorjuss, to jest właśnie 7 Dot Studio. Ale też bardzo fajne są, mają te papiery, mają różne kolory i zielony, i czerwony i fajnie, tak też myślałam o albumie w tych kolorach. Tutaj też mamy kieszonkę, taką mini ukrytą, ale jest. Do zaznaczenia, bardzo fajne, strasznie mi się ta naklejka spodobała. Mam nadzieję, że wszystkie <laughs> będzie mogła zaznaczyć osoba, do której trafi ten album. Znowu tagi i takie ala kieszonki, które potraktowałam skalpelem. Jak będziecie zainteresowani, to dajcie znać, pokażę Wam, jak ja to robię. Każda jest inna totalnie. Nie mam tego przyrządu do postarzania papieru. Uważam, że troszkę, że no, na pewno jest fajny, ale w tym momencie jest mi nie bardzo, nie jest mi potrzebny. Dobrze sobie chyba radzę <laughs> skalpelem. Jakbyście chcieli, dajcie znać, pokażę Wam w jakimś krótkim filmiku. I znowu ta kieszonka nawiązująca do okładki. To jest ta dziewczynka z lisem. Tagi w środku powsadzane. I tutaj też, żeby nawiązać do kolorystyki poprzedniej strony. Narożniki, wykończenie narożników i też można sobie tutaj wsadzić jakieś zdjęcia. No to tyle. Tyle na tyle. Zapomniałabym swojego stempla zrobić. Także zrobię to teraz. Żeby było wiadomo, że to ja wykonywałam. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Oj, mam nadzieję, że Wam się albumik podoba. Dajcie znać w komentarzach co i jak. No i oczywiście subskrybujcie, jeżeli spodobał Wam się ten filmik. Obiecuję, że będą się pojawiać częściej, razem z wpisami na blogu. Także obserwujcie i dawajcie lajka. Hej!